Koło już jechać kurde na 15, ale nie umiałem zrobić tego u Artiego i dzisiaj dopiero mi się udało. Aha. Na co no? Na ogień? Tak. A, to sobie cykniemy go ogniem. I co z niego wleciało? Aha, to nic. Może i tak, w dzisiejszym odcinku pójdziemy jeszcze na dwa minibossy, na tego, na strzygłowego węża, bo wiem, i na tego, i na smoka mroku. Bo nawet one są trudne, ale nawet to nic. No, dobra. A dzisiaj, która jest godzina, to trochę wcześniej. A który dzisiaj? W dzisiejszym odcinku, no, pierwsze co, pójdziemy na trzygłowego węża, a drugie pójdziemy na smoka mroku. O, i level upa miałem. A gdzie lecę?